Okej, znowu było małe cięcie.
Okej.
No i... Przepraszam. Tutaj żołnierzyk coś tutaj coś ze ścianą próbuje zrobić.
O,
Oj, coś ty zrobił. Dobra, więc no... <clears throat> Dlatego, że po raz można powiedzieć, że pierwszy raz... Ja osobiście jestem pierwszy raz na tym serwerze, a i no, więc no, raczej będziemy failować, bo wszyscy ludzie tutaj to pewnie większość z nich jakieś no-life'y, które kurde 10 killów mają w minutkę, albo i krócej.
drugi. Ja drugi. Chyba ale ta trwa 2 minuty czy coś takiego. W sumie możemy potem na filmik zobaczyć.
No. Znaczy pewnie nagramy tego trochę, więc będą pewnie jakieś cięcia.
No. Tak, może to i jeszcze jedna gra i potem już będzie. Bo jeszcze dzisiaj będziemy nagrywać właśnie z tego.
No. No, dokładnie. Będziemy nagrywać <clears throat> z serwera Denka.
No. No.
DNKU. Z jego nowego serwera, który się dzisiaj zaczyna o 18.
Czekaj, która dzisiaj, teraz już 15, jeszcze 3 godziny, więc leci.
<clears throat> O 18 jest otwarcie. No.
Nie, to w Polsce o 13, 18 czy tutaj?
Nie no, w Polsce. Czyli to znaczy, że u nas o 17.
Aha, to jeszcze 2 godziny. Spoko, 2 godzinki.
Czyli niedługo. Co?
To 2 godzinki.
No. Dziękuję. Już jednego killa mam.
What the fuck, ja jestem w tym taki, taki do dupy. Ja w kodzie, w Black Opsie byłem bardzo dobry w tym. O, a go ktoś ściągnął ładnie. No jej, mnie też ładnie ktoś ściągnął.
What the hell? No mnie też. Ta.
No.
<laughs> Mnie też. O, jak go ktoś ładnie ściągnął. O, i mnie też ktoś ładnie ściągnął. Kurde, no. What the...
O! Jaki triple kill.
Ty, triple kill, monster kill. Ty, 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 ty. Nie ogar, nie ogar, nie ogar. Dobra, ej. Bo to przecież ja go zabiłem.
Gdzie jesteś?
A ty co? Fikasz, fikasz jakiś kurde dziwny gościu.
Ty triple killa, chłop.
Kurde, ci ludzie mają w ogóle takie dziwne, kurde, jakieś.
Ej, Blade, Blade, DarkBlade. Polska, DarkBlade. Na niego.
Wiem, jeden, jestem ostatni.
Ja też jestem tutaj za to. Tutaj. I go, go, go na niego.
No what the hell? Kurde, musiał się ruszyć?
A po co ten redstone? Redstone. Okay. Sorka, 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 to ja, to ja.
To ten, gościu, patrz! No kurde, what the hell? Ja w niego strzelam, a tutaj.
No ja akurat strzały nie wypuściłem.
Po prostu to
Ile mam jeszcze dwa życia?
jest takie głupie. No i znowu! Kurde, co to jest? Tak to zawsze mam takiego fajnego. Tak to zawsze mam takiego dobrego cela, kurde.
Ma dobrego i na jego filmikach tak mnie ściągnął.
No. Mam takiego, kurde, cela. Jestem, kurde, jakiś, nie wiem, masterczułek, kurde, po prostu. Albo nawet jeszcze lepszy. A teraz, kiedy, kurde, właśnie chodzi o to, żeby zrobić to wszystko lepiej, to od razu, kurde, ten.
Jeśli kiedy to potrzebujesz, to nie udaje ci się.
Dokładnie. Kurde, wtedy, kiedy robisz to na filmiku, failujesz, a kurde, tak to jesteś koks. Dosłownie.
A ty już umarłeś, czy jeszcze jesteś?
Nie, jeszcze jestem, kurde, tutaj biegam.
Mi teraz dobrze idzie, mam 7 kili.
Ja mam tylko trzy.
A nie mogę podnieść moje strzały, żal.
Widzę cię.
To mi pomóż tutaj.
Dobra, jestem za tobą. Gdzieś tak blisko pewnie, no.
Ja, ładnie, ładnie.
Dobra. O kurde, widziałem, jak cię zatłukł, widziałem, jak cię zatłukł, widziałem to, widziałem to.
Nie! Co? Już przegrał?
No kurde, what the hell.
Gościu ma 28 kili!
Na pewno cheater. To jest już pewne.
Ej, go, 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 go. Widzę ciebie.
Gdzie ty jesteś? Ja ciebie nie widzę.
No to mam. Bo ja jestem ten, ja jestem spektatuję. Okej, wygrałeś, przetrwałeś.
Ja wygrałem?
Przetrwałeś. Nie wiem, już się skończyło, a ty jeszcze żyjesz, nie?
Aha, okej. Nie, no to fajnie.
Ile masz kredytu już tam, znaczy tokenów?
32.
Chodź na 32. Na lobby 32.
Okej. Mam 32 tokenów i jestem teraz na lobby 32. Ekstra.
Ja mam 180 coś tokenów. Ciekaw jestem, co mogę kupić.
Dobra. Chyba zrobię krótkie cięcie, dopóki się lobby nie zacznie.
No, w sumie ja też.
No, 3, 4.
Więc do zobaczenia. Znowu ja już minuta do gry. Tam gdzieś.
No i ja. I ja też jestem.
No, tam nieważne, dobra. Dobra.
DarkBlade. Ty, kurde, zaraz ci.
Okej, ty nagrywasz już czy jeszcze nie?
Tak.
Skądś tego gościa widziałem, tego Falling Lava już. Chyba.
Co?
Tego Falling Lava widziałem już tego gościa. Taki skądś, nie wiem skąd. Okej.
Ja chyba go raz zabiłem.
Możliwe. Okej, 10 sekund. Jeszcze nie. Teraz 10 sekund. Teraz.
Okay. Wyścig!
Wygrałem.
Nie. <laughs>
Okej, tego ściągam pierwsze.
O.
Tego Żyda.
Dziewczyna, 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 ja dziewczynę ściągnę, dziewczynę ściągnę. Gościu, gościu, gościu! Mam cię, mam cię, mam cię! To ja ucieknę sobie. Może tak tutaj. Okej.
No dwa na jednego, jakieś Żydy!
Fajnie. <laughs> Ja pierniczę. Człowieku. Weź się tak nie ten.
Ja mam 4 życia dopiero. Już, znaczy.
Nie drumotyzuj.
Mogę strzałę podnieść moją?
O kurde. Ty gościu!
Wiesz co to...
Aaaa!
Wiesz ten, co redstone teraz znaczy, już wiem, co ten redstone znaczy.
What the hell? Gościu! Co za jakiś cheatów?
Co, gdzie strzała moja wystegowała?
Co?
Nie, nie. Strefa, strefa, strefa. O kurde. Ty już nie żyjesz?
Żyję, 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 tylko... Aaaa! Okej, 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 A!
Nienawidzę tego gościa, cieszę mordę cały czas.
What?
Duo odpowiedziałeś.
To jest jakieś, kurde, nie wiem. Zaraz chyba zacznę przeklinać, bo kurde wiem, że moja siostra ogląda te filmiki, ja, że moja siostra jest strasznym kablem, gówniara jedna, to na pewno powie mamie. Mamusi powie. Więc ograniczam się z przeklinaniem.
Nie, ja już nie żyję, żal. Ile miałem killi? Tylko, ja dwa tylko, ty trzy już masz, okej, oglądam się.
Ja jeszcze żyję, ja jeszcze żyję. Spektatuj.
W sumie? A, żartuję. Okej, widzę, jak biegasz po śniegu. No i będzie się chował cały czas, zobaczysz się. A jednak.
Czy jest gdzieś ktoś blisko mnie?
Czekaj, zobaczę. Tak chyba nie. Gdzie ty jesteś po drugiej stronie walki. O, czekaj, chyba ktoś do ciebie idzie. Czekaj, DarkBlade. Tak, ktoś się zbliża chyba do ciebie. No, tam jest gościu taki.
Gdzie, w którą stronę?
Gdzie ty? Czekaj, tutaj pod tym. Chyba już go zabili.
A nie, tutaj w wodzie jest jakby takiej brązowej wodzie z czekolady.
W brązowej wodzie? Aha, okej.
W Candyland, nie. Okej, z czekolady. <clears throat> Okej, ale ucieka od ciebie.
Z gówna.
Ucieka od ciebie.
Ucieka ode mnie?
No tak jakby, no nie od ciebie, tylko się nie boi się ciebie, bo jesteś taki to, ale no.
Pewnie mnie nawet nie widzi.
Dobra, więc go.
Okej. Ja sobie tak tutaj, wiesz, ja to sobie tutaj tak pobiegam. Sobie trochę pokampię. Może. Ile jeszcze ludzi jest?
Już się skończyło.
Tak?
Mhm.
O, to fajnie. <laughs>
I wszyscy na ciebie haker.
Tak? Haker?
No haker.
Sami jesteście haker. To tylko się trzeba schować, idioci jedni.
Okej, to ja myślę, że ja już tutaj będę kończyć. Nie wiem jak.
Ja w sumie też.
Darkblade.